Dobra, teraz zapraszamy kolegę.
To on!
Nie, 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 to tak łatwo nie będzie. Słuchaj, musisz sobie tutaj klęknąć ładnie. Twarzą w kierunku murku, na tych, tych betonkach. Tak jest, klęknąć. Niski, niski skłon tam do przodu, tak ładnie. Kolana razem, bo jak ci pójdzie po jajach, to będziesz kwitł. Zapraszam. I słuchaj, po każdym strzale zgadujesz, kto ci to uczynił. Słuchajcie, trzymamy wysoko broń, język na język. I lufa w dół, nie tam gdzieś po suficie. Tak, proszę zobaczyć. Praktycznie mam zamek na poziomie czoła. Proszę bardzo, oba oczy otwarte i... Ale nie, wszyscy, którzy mają brać udział, stają tutaj z tej strony i po wykonaniu pierwszej tury zadania przechodzą na tamtą stronę. Proszę bardzo.
Ale rozumiem nie imię, tylko konkretną osobę trzeba zgadnąć.
Słucham? Nie, on ma, on ma powiedzieć, jeżeli jest dwóch Jakubów, to ma powiedzieć Jakub należyty na przykład, dajmy na to. Słyszałeś?
Nie.
Że masz odgadnąć konkretną osobę.
No, no.
Dobra. Kto?
Eee, Jakub.
Niestety.
Dalej ta sama osoba strzela?
Nie, cały czas inna. A ty masz zgadywać.
No. Okej. Jakub.
Nie.
Jakub.
Nie.
Jakub.
Też nie.
Oni się teraz mogą ustawiać, tak? Zmieniać. Jakub.
Nie.
Ty w ogóle dostajesz z tych kulek?
Dostał, dostał, teraz aż się zakurzyło.
Jakub.
Nie.
No nie.
Ale jeżeli jest dwóch tego samego imienia, to musisz powiedzieć dokładnie który.
Ale nie ma chyba, nie? Takiego przypadku.
Chyba jest.
Jakub.
Który?
Który Jakub?
Tak. Jakub czy Jakub?
Jan Ritter. W końcu byłem ja.
Zgadłeś, wolny! Brawo! Wolny, podnosisz się. No. To ile razy cię dziabnęli?
Eee, cztery.
No, widzicie jaki twardy? Twardy zawodnik. Dobra. I słuchaj, oni na moje raz przebiegają na prawą stronę. Na moje dwa przebiegają w sposób wielce wyrafinowany na lewą stronę moją.
A mogę kamerkę teraz?
No jasne. Dajcie mu kamerę, jasne. Tylko żebyś... I tak sześć razy.
Nagrywa się Michał cały czas? Okej.
Dobra. Trzymaj. I tu w tym, tutaj od, bardziej się schować proszę tam. Tu sobie weź i potrząsaj co pewien czas, dobrze?
Mhm. Dobra, dobra.
E, cofnij ją. Tu sobie na łokciu, na łokciu, łokciem podciągnij, dobrze?
No.
O tak właśnie. I strzelasz po tym. Uwaga, no możemy wam kawałek jeziora Łabędziego na początek zanucić.
Nic nie ładować się.
K, padę kadr, tu jest przeładowanie, tu jest ok, dobra.
Yy, dobra, i czy za każdym strzałem?
Nie, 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 to już jest po automat.
Nie, w ogóle. Aha, dopiero, okej.
Uwaga! Przygotować się, trzy, dwa, jeden, go! Pa, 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 pa. Wal, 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 ile wlazło?
A, dobra.
Więcej, szybciej strzelaj.
Okej, okej, okej.
Możesz sobie kucnąć tutaj albo na, na ten, o właśnie.
Ktoś dostał? Stefan?
Ale dobrze, to dobrze, że dostali.
O, dobra, dobra.
Uwaga, dwa! I uwaga, trzy!
Chyba się...
Uwaga, cztery!
No, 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 no.
Trochę fantazji, panowie, trochę fantazji. Żadnej gwiazdy nie było. I uwaga, przedostatnie pięć, wio! Potrząsaj bronią lekko.
Dobra, dobra. Aha, okej.
Dobra. I po raz ostatni sześć! Brawo, dziękujemy bardzo. I słuchajcie, e, daj teraz Emilowi. I uwaga, panowie, idziesz tam na środek. Dziękuj wszystkim, połóż karabinek, połóż karabinek.
Dziękuję, dziękuję.
Wszystkim podziękuj.
Zero? A nie, czekaj, w maskę dostałem raz czy dwa razy.
Ile, ile? Chyba dwa. Mocno.
Cztery albo pięć.
No i dobra, brać go! Do góry! Trzy. Brawo! Słuchajcie, teraz za chwileczkę idziecie na y, odbiór broni. No i jeszcze przygotuj w takim razie tor dla króliczka chomiczka.
Będzie ze
Jak robiliście gwiazdy, to trzeba było uważać, żeby w głowę nie trafić.
No właśnie mi idealnie, wiesz, maskę tutaj w bok.
Teraz wiesz, po co jest maska.
No wiem, wiem. Tak się później skapnąłem, że w sumie robię tyłem mu gwiazdę i mam tu osłonięty.
Aha.
Chyba kiedyś byłem do kicia zaraz znowu skoczę niż do dostałem.
Ale normalnie, Jakub, w pociągu pierwszy byłem i mnie nie trafiłeś.
A ja byłem trzy do drugiego. W pociągu się raz chyba w pociągu tylko dostałem, ale to już to był rykoszet. Tak słabo.
Słuchaj, króliczka, króliczka robisz tak, że już ci tłumaczę. Yy, zaczynasz tutaj z tego boksu. Króliczek wyrywa się z klatki. Yy, zapierdala przez całą halę. Zbiera, ale tak, pyk. I musi pozbierać te wszystkie, e, może zbierać je naraz, nie musi pojedynczo. Musi pozbierać te wszystkie kręgle i położyć je tam na końcu, na tej ławie. Jasne?
Się nakicasz. Cztery kręgle?
Teraz tak, e, tak. E, słuchajcie, na każdą, na każdą nawę poprzeczną jeden. E, wy stoicie tak, tu dwóch, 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 dwóch. Przy czym każdy może w swojej nawie wyłącznie oddać pięć strzałów do kicacza. Natomiast e, jeżeli skończył strzelanie, zakłada zatyczkę i można przejść dalej, e, kibicować, co tam się dzieje. Czy to jest jasne?
Jasne.
Nie strzelamy więcej niż pięć razy. No dobra, proszę bardzo, proszę tam na wydanie broni. A ty, czekaj, yy, dobra, yy, ty też idziesz po broń i tu sobie odłożysz w tym miejscu. I ty tak samo tutaj. Jak on, rozumiesz, jest za filarem, to jest jego strefa bezpieczna. Możecie strzelać wyłącznie w momencie, kiedy jest w świetle tutaj tego, tej wnęki. Oj, nacisnąłeś i ten. Przeładowany jest dobrze, dobrze, dobrze. Kule są, ale to wypadną. Ty na razie odkładasz. Tak jest. I słuchaj, króliczku, musisz szybko kicać. I za tymi jesteś bezpieczny. Tutaj. Tu jesteś bezpieczny, tu do ciebie nie mogą. Jak tu jesteś, nie mogą do ciebie strzelać.
Dobra. Panowie, przygotować się. Króliczku, chomiczku, musisz się wykazać. Panowie, zdejmujemy zatyczki i po zakończeniu swojego strzelania od razu zatyczki zakładamy. Uwaga! Króliczku, chomiczku, w drogę! Go! Już wolny! Nie strzelać! Brawo! Chodź, króliczek. Gratulacje, congratulations. <laughs> Dobry jesteś. Słuchajcie, zawsze musi być jakiś element skandalu. Poza tym e, chciałem powiedzieć, że e, jak już wrócisz po kawalerskim w objęcia swojej narzeczonej, e, jeszcze narzeczonej, to ona cię zawsze, za, na pewno w którymś momencie cię zapyta, jak to tam było na tym kawalerskim, bo wiadomo, są różne, że tak powiem, rzeczy na tych kawalerskich się dzieją. I my tutaj przygotowaliśmy ci taką świetną, rozumiesz, naprawdę doskonałe, doskonałe alibi, że jednak, rozumiesz, jednak mogło, a jednak nie było. Więc tu kolega, że tak powiem, organizator cię udekoruje, jako będziesz miał ten, a ty wszystkim, wszystkim pokażesz, dopiero później sam obejrzysz i będziesz w tym chodził. Proszę bardzo, tutaj do światła może. To jest taka nimfa paintballowa. Zawiążcie mu to jeszcze na plecach. I słuchaj, jednocześnie będziesz miał jako, że tak powiem, tarczę, bo to nawet nieźle chroni przed odstrzałem. Jak się podoba?
Super! Ale tarczę mu zazdroszczę. Tarczy czy nimfy?